Okradli mnie ze wszystkiego, co miałem na Sycylii, bo jestem właśnie na Sycylii, gdzie miałem zdobyć Etnę w ramach charytatywnego maratonu, bo biegam maratony charytatywne w każdym kraju na świecie, zbierając pieniądze na Mikołajka, który potrzebuje 17,5 miliona złotych na terapię genową w Stanach Zjednoczonych, bez której nie przeżyje. Swoją drogą link macie w bio do tej zbiórki. I w ramach tego maratonu miałem zdobyć przy okazji trzy najwyższe szczyty wulkaniczne w Europie, czyli Wezuwiusza, którego zdobyłem 2 dni temu. I teraz przyjechałem na Sycylię, gdzie miałem zdobyć Etnę, ale nie zdążyłem, bo zanim tam pojechałem, zanim zdobyłem Etnę, ukradli mi plecak ze wszystkim, co miałem, z dokumentami, z laptopem, z paszportem, z kartami kredytowymi, ze wszystkim, dosłownie. Teraz wszystko, co mam, to jest dosłownie to, co mam na sobie. Ta koszulka, te spodnie, już wszystko jest przepocone strasznie, idę właśnie do sklepu sobie coś kupić. Na całe szczęście miałem też przy sobie telefon. I wiem, moja wina, moja nieuwaga, że nie przypilnowałem plecaka, ale posłuchajcie do końca. Ponieważ sytuacja wyglądała tak, że zgłosił się do mnie jeden z moich widzów, który zaproponował mi nocleg, żebym nie musiał wydawać dodatkowych pieniędzy na nocleg. Przyjechał po mnie samochodem, żeby mnie odebrać. I jadąc do niego, zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby zrobić sobie to piękne zdjęcie z widokiem na Wezuwiusz, a kiedy wróciłem do samochodu, niestety już mojego plecaka nie było. I druga przestroga, uczcie się na moich błędach, bo wiem, że to jest moja wina, że nie miałem przy sobie dokumentów, a zostawiłem je w plecaku. Zawsze dokumenty, jeśli jesteście za granicą, miejcie przy tyłku, a szczególnie w takich miejscach jak Sycylia, południe Włoch, gdzie kradną bez opamiętania i nie mają w ogóle żadnych wyrzutów sumienia. Na całe szczęście zgłosiłem to wszystko na policję i dostałem papiery z potwierdzeniem, że faktycznie straciłem dokumenty, bo dzięki tym papierom mogę wrócić do Polski. Bo dowiedziałem się od mojego znajomego konsula, którego poznałem, jak biegłem ultramaraton z Nowego Jorku do Waszyngtonu, że gdyby mnie przez tą granicę nie przepuścili na tych papierach, to musiałbym lecieć jeszcze do Rzymu, gdzie znajduje się najbliższa polska ambasada, gdzie mogliby mi wyrobić tymczasowy paszport i dopiero na tym paszporcie mógłbym wracać do Polski. Ale na szczęście udało się, ale nie poddaję się tak łatwo i jeszcze jutro albo pojutrze zdobywam Etnę, bo będę tutaj do niedzieli. Ja jestem stratny teraz kilka tysięcy złotych, ale staram się o tym nie myśleć, staram się przekuć to w coś dobrego. Zapraszam Was na mój kanał na YouTubie, ponieważ z każdego maratonu nagrywam film i mimo tego, że na laptopie, który znajdował się w plecaku, znajdowały się materiały z mojego wejścia na Wezuwiusz, to mimo wszystko ten materiał powstanie, po prostu skrócony i opowiem w nim historię o tym, jak mnie okradziono. A link do kanału na YouTubie również znajdziecie w moim bio.